Od dekad archeolodzy odkrywają tajemnicę Ostrowa Lednickiego. To tutaj znajdowało się m.in. Palatium Mieszka I. Jedną z takich łamigłówek jest odkryty niedawno przez Centrum Archeologii Podwodnej most. Prowadzi on nie na tą główną wyspę, ale na mniejszą, położoną nieopodal Ledniczkę. To tam razem z kolegami staramy się rozwikłać zagadki takie jak kto go zbudował, dlaczego go zbudował, czy kiedy go zbudował oraz to, co się na nim działo, bo wszystko na to wskazuje, że działy się tam bardzo ciekawe rzeczy.
Oczywiście no, podstawową, najważniejszą wyspą jest Ostrów Lednicki, natomiast Ledniczka znajduje się w stosunkowo niedużej odległości od Ostrowia w kierunku południowo-zachodnim. Nie była tak intensywnie badana archeologicznie jak sam Ostrów, natomiast przeprowadzono tam kilka ekspedycji archeologicznych.
W późnym średniowieczu zbudowano na niej gródek stożkowaty. I to właśnie przy tym gródku odnaleźliśmy relikty mostu, a w tej chwili wiemy, że są to dwa mosty.
Gródek stożkowaty funkcjonował tam prawdopodobnie w XIII-XIV wieku. Jest to taka stosunkowo uniwersalna forma architektury, która pojawia się w Polsce, zresztą jak w całej Europie właśnie w tym czasie.
Po odnalezieniu mostu musieliśmy przystąpić do dokumentacji. To jest dokładna dokumentacja pozwala nam w ogóle wnioskować na temat mostu. Tak? Jak był zbudowany, z czego był zbudowany, jakiej konstrukcji był. W związku z tym opracowaliśmy plan. Podstawowym metodą odsłaniania reliktów, odsłaniania tego, co tam zostało, jest eksploracja eżektorem.
Kiedy już widzimy, co to mamy, jeśli jest to przedmiot, który ma wartość faktycznie archeologiczną, jeśli jest to jakiś artefakt, bardzo powoli, bardzo ostrożnie odsłaniamy.
Gdy już obiekty są odsłonięte, to dokumentujemy je przy pomocy fotogrametrii, czyli robimy bardzo dużo zdjęć, po czym przy pomocy programów budujemy z tego modele trójwymiarowe i dalej mapy i tak dalej. Żeby to wszystko znalazło się w jakiejś przestrzeni geograficznej, namierzamy to tachimetrem z lądu i w ten sposób mamy bardzo dokładne, bardzo precyzyjne mapy i modele trójwymiarowe tego, co znajduje się pod wodą.
No, zaskoczeniem dla nas było nie tylko, że udało się po tylu latach zlokalizować przeprawę mostową, ale to, że najprawdopodobniej były to dwie przeprawy mostowe z dość dużą taką przerwą w ich funkcjonowaniu. Pierwsza z tych przepraw została wzniesiona najprawdopodobniej w X wieku, druga tożsama właśnie do Gródka Stożkowatego mogła funkcjonować tutaj na przełomie XIII-XIV wieku.
Prowadzimy badania wykopaliskowe, których celem jest przede wszystkim rozpoznanie tego osadnictwa, które tu na tej wyspie znajduje się w części właśnie północnej. Wykopy te zostały wyznaczone w miejscu, gdzie spodziewamy się przyczółku mostów dwóch, które zostały odkryte pod wodą. Przede wszystkim udało nam się zidentyfikować w wykopie jarzmo, które może być elementem mostu. Dodatkowo umocnienia kamieniami linii brzegowej. W warstwie kulturowej odkryliśmy całość ceramiki naczyniowej, kości czy różnego rodzaju elementów obrobionego drewna, fragmenty skóry, czyli te organiki, które w zwykłych badaniach lądowych się nie zachowują.
Do wyjątkowych znalezisk, które udało się pozyskać w tym sezonie, należy późnośredniowieczny topór lub siekiera. Topór bardzo masywny, duży, posiada bardzo szerokie, asymetryczne ostrze.
Często militaria są interpretowane jako ślad po konflikcie, potyczce zbrojnej i duża ilość na przykład bełtów, grotów strzał myślę, że można w ten sposób interpretować. Oczywiście są znaleziska toporów, mogły się znaleźć w wodzie w wyniku działań militarnych, ale również mógł być to depozyt związany z sferą symboliczną czy wierzeniową.
Po 5 sezonach badań mamy bardzo dużo odpowiedzi i jeszcze więcej pytań. Dlatego badania mostów, badania przyczółków na wyspie będą kontynuowane. Chcemy się dowiedzieć, jaki związek miał ten most i sama wyspa z Ostrowem Lednickim. Czy most powstał w czasach Mieszka, czy może był starszy? Co się wydarzyło na tym późnośredniowiecznym moście, skoro mamy tak dużo reliktów broni miotającej. Także to dopiero początek rozwiązywania naszej łamigłówki nazywanej mostem na wyspę Ledniczkę.